Siema, siema. Dzisiaj mam do ciebie tylko jedną malutką prośbę. A mianowicie rób to, co mówię i wykonuj moje polecenia. A gwarantuję ci, że się zrelaksujesz, a być może nawet zaśniesz. Dobrze? Nie słyszę. No. Cieszy mnie to bardzo. A zatem to będą bardzo proste polecenia na relaks i sen. Nic szybkiego. Bardzo, bardzo wolne instrukcje, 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 instrukcje. A wszystko to, bo zależy mi na tym, aby udało ci się zrelaksować i szybciutko, szybciutko, szybciutko zasnąć. Dobrze? Świetnie. Przejdźmy zatem do klasyki. Spójrz proszę na światło. Dokładnie tutaj. Patrz tutaj cały czas. Cały czas na światło latarki. I uwaga, teraz tutaj. Dobrze, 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 dobrze. Świetnie, bardzo dobrze. I tutaj uwaga, patrz na światło latarki. Dobrze, dobrze, dobrze. Świetnie. Bardzo dobrze ci idzie. I uwaga. I teraz na dół, patrz na dół. Cały czas na dół, na światło latarki. Dobra? Świetnie, świetnie. Tak, tak, tak. Bardzo dobrze. I po raz kolejny spójrz proszę tutaj na to żółte światło. Dobrze. I spójrz na żółte światło. Dobrze. Zamknę ci teraz oczy i kiedy je otworzę, musisz wzrokiem, e, musisz po prostu spojrzeć na światło. Ono może być w każdym miejscu, może być tutaj, może być tutaj, Może być tutaj, a może być nawet tutaj. Twoim zadaniem jest znaleźć wzrokiem światełko. Dobrze? Świetnie, no to zaczynamy. Uwaga. Zamykam ci oczy i raz, dwa, trzy. Znajdź światło. Bardzo dobrze. Widzisz, jakie to proste? Raz jeszcze. I raz, dwa, trzy. Znajdź światło. Świetnie. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy. I znajdź światło. <laughs> Bardzo dobrze. Świetnie. I raz jeszcze. Teraz z tej strony znajdź proszę światło latarki. Raz, dwa, trzy, siup. Bardzo dobrze. I raz jeszcze. Raz, dwa, trzy, siup. O. I raz jeszcze. Raz, dwa, trzy, siup. Bardzo dobrze, no brawo. Przejdziemy sobie teraz do kolejnego zadania. Musisz mi powiedzieć palec, której ręki się zgina. Może to być ten, a może to być ten, dobrze? W porządku, nie musisz się spieszyć. Tak jak mówiłem, to są bardzo powolne instrukcje specjalnie dla ciebie. Tylko po to, żeby cię zrelaksować, dobrze? Żadnego stresu, żadnego pośpiechu. Po prostu na spokojnie wykonuj moje polecenia. Uwaga, zaczynamy. Trzy, dwa, jeden. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Tak. Tak. Świetnie. I teraz chcę spróbować jeszcze tego z palcem blisko twojej twarzy. Powiedz mi, który palec się zgina, czy ten bliżej twarzy, czy ten dalej twarzy. Dobrze, uwaga. Zaczynamy. Mhm. Mhm. Dobrze. Dobrze. Świetnie. I teraz z tej strony. Uwaga, trzy, dwa, jeden, zaczynamy. Mhm. Tak. Mhm. Bardzo dobrze. Świetnie. Widzisz? Radzisz sobie fenomenalnie, ale wszystko to, żeby cię zrelaksować. Mhm.
Zobacz. Mam tutaj taką tabliczkę małą z literami. Wszędzie tutaj są litery. Twoim zadaniem będzie odczytać literę, którą wskażę tym oto wskaźnikiem. Co to jest pędzelkiem. Dobrze? Uwaga, zaczynamy. Proszę cię. Co to za litera? Bardzo dobrze. Mhm. Świetnie sobie radzisz. Uwaga, co to za litera? Na spokojnie, tak. Dobrze. I siup. Mhm. Fenomenalnie. I jeszcze kilka liter. No, oj, przepraszam, moja wina, zjechałem. Ta. Bardzo dobrze. I ta. Świetnie. I ostatnia literka. Ta. Bardzo dobrze. Zobacz, z tyłu tutaj znajdują się cyferki. I tak samo ja wskażę cyferkę, a twoim zadaniem jest powiedzieć mi, co to za cyfra. Dobrze? Uwaga, zaczynamy. Oczywiście traktujmy je osobno, czyli to nie jest dziewięćdziesiąt pięć, tylko dziewięć, pięć. Dobrze? No to zaczynamy. Co to za cyfra? Mhm, dobrze. Mhm. Mhm. Co to za cyfra? Bardzo dobrze. A ta? Świetnie. I jeszcze ta. W środku. Mhm. Pięknie. Zobacz, mam tutaj dwa pędzelki. Jeden jest żółty, a drugi jest niebieski. Twoim zadaniem będzie śledzić jeden z tych pędzelków, kolor pędzelka, o którym powiem, dobrze? Uwaga! Proszę cię, śledź wzrokiem pędzelek niebieski. Cały czas. Tylko niebieski.
Mhm. Bardzo dobrze. Śledź wzrokiem niebieski pędzelek. Dowolne miejsce na pędzelku, które wybierzesz. Śledź je cały czas wzrokiem. Dobrze, i teraz zmieniamy i śledź żółty pędzelek. Żółty, żółty. Bardzo dobrze. Pięknie. Koniec. Koniec zadania. A teraz zadanie bardzo podobne, które było przed chwilą z liczbami i cyframi, z tym, że teraz poproszę Cię o wskazanie koloru, dobrze? Wybiorę pewien kolor, a Ty powiesz mi, co to jest za kolor, dobrze? Ok, zaczynamy, uwaga. Ten zielony, dobrze. Ten czerwony, świetnie. A co jeśli poproszę Cię o to, żebyś wskazał, wskazała ten kolor. Niebieski, świetnie. I ostatni kolorek. Ten żółty, pięknie. Pasuje do pędzelka, prawda? I teraz ćwiczenie bardzo podobne, a praktycznie to samo ćwiczenie. Kolorowe bloczki drewniane. Mamy czerwony, fioletowy, żółty i zielony. Wskażę jeden z tych bloczków, a ty musisz powiedzieć mi, co to za kolor. Uwaga. Co to za kolor? Fioletowy, bardzo dobrze.
Co to za kolor? Żółty. Bardzo dobrze. Świetnie. Uwaga. Mam tutaj takie dwie lampki. Twoim zadaniem będzie powiedzieć mi, po której lampka, po której stronie się zaświeciła. Dobrze? Uwaga, zaczynamy. Ale, ale, patrz na mój nos. Patrz na mój nos i musisz wzrokiem peryferyjnym ocenić, po której stronie lampka się zaświeciła, dobrze? Uwaga, zaczynamy. Mhm, bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Świetnie. Tak. Mhm. I ostatni raz. Bardzo dobrze. O, wygląda na to, że masz coś za uchem. Hmm. Hmm. A to ci heca. Taka tam magiczna sztuczka. W porządku, zbliżamy się już do końca. Teraz proszę cię, zamknij oczy. Mhm. Teraz wyszeptam ci coś do ucha. Tego bądź tego. Twoim zadaniem będzie wskazać mi, po której stronie słyszysz dźwięk, dobrze? Świetnie. No to zaczynamy. Piłka. Mhm. Balon. Mhm. Chmurka. Dobrze. Chmurka.
Świetnie. I teraz dźwięki. Bardzo dobrze. I uwaga. Zgadza się po obu stronach. Możesz trzymać oczy zamknięte. Będę szeptał ci do ucha pewne słowa, a ty musisz je powtórzyć. Rozumiesz? Bardzo się cieszę. Uwaga, zaczynamy. Książka. Mhm. Samochód. Dobrze. Czekoladka. Mhm. Miś. Bardzo dobrze. I jeszcze kilka liczb. trzysta trzydzieści siedem. Dobrze. sześćset dwadzieścia osiem. Mhm. dwadzieścia dwa. Mhm. czterdzieści sześć. czterdzieści osiem. Bardzo dobrze. Możesz otworzyć teraz oczy. Mhm. Proszę cię, spójrz tutaj. Spójrz tutaj. Spójrz tutaj. I spójrz tutaj. Bardzo dobrze. Świetnie. Cieszę się, że nam się udało. Mam nadzieję, że te polecenia sprawiły, że udało Ci się zrelaksować, a być może nawet zasnąć. W związku z tym bardzo Ci dziękuję za oglądanie. Życzę Ci dobrej nocy, miłych snów i mam nadzieję do zobaczenia następnym razem. Dobranoc. Cześć.